Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej wideo recenzji i dzisiejszym bohaterem naszych testów będzie mysz Razer Orochi. Razer Orochi jest to mysz dedykowana laptopom, łączy się z komputerem przy pomocy technologii Bluetooth. To, na co warto zwrócić uwagę już na samym początku, jest pudełko, które wykonane jest w inny sposób niż wygląda to w przypadku innych produktów Razera. To pudełko podzielone jest na takie dwie komory, trzeba bardzo dużo folijek poprzecinać, zanim się to pudełko otworzy. Ja już jestem za tym i teraz te dwie komory Wam pokażę. Pierwsza jest to plastikowa przezroczysta z samą myszą. Natomiast druga jest to umieszczona w tylnej części pudełka komora z dokumentami, okablowaniem oraz pokrowcem. W ten sposób to wygląda. Zanim otworzymy to, wyjmijmy mysz z pudełka. Jest ona przytrzymywana w tym za pomocą takich dwóch wypustek, z których musimy tą mysz wycisnąć. Tak wygląda mysz w całej okazałości. Teraz spójrzmy, co znajduje się w tym pudełku. Na wierzchu w tej części znajduje się pudełko z dokumentami od myszki, natomiast pod spodem znajdziemy kabel USB oraz futerał. W futerale fabrycznie otrzymujemy dwie baterie Energizer, które z pewnością posłużą na długi czas użytkowania myszy, ale o tym w dalszej części recenzji. Jak widać, cały zestaw jest całkiem bogaty. Nie są to niepotrzebne dodatki, dlatego że warto zwrócić uwagę na to, że materiał, z którego wykonana jest Razer Orochi, jest błyszczący, przez co podczas transportu mysz mogłaby się łatwo porysować. Dzięki temu, że otrzymujemy taki przyjemny futerał, to z pewnością się nie stanie. Dalej, kabel również został przygotowany do tego, żeby nic mu się nie stało podczas transportu, dlatego że ta mała wtyczka jest na tyle mała, żeby nic w nią nie weszło, natomiast mając jakieś paprochy w torbie, o których nie wiemy, czy coś innego, co mogłoby wejść w ten wtyk USB, zostanie zatrzymany przez specjalną nakładkę, która również jest w zestawie. No, możemy stwierdzić, że Razer przewidział wszystko, co może złego nam się stać z tym sprzętem po drodze i dzięki zastosowanym akcesoriom z pewnością nic takiego się nie stanie.
Przejdźmy już teraz do oceny samej myszy. Zacznijmy od wyglądu. Warto powiedzieć o tym na wstępie, że mysz jest błyszcząca, już o tym mówiłem, jednak trzeba na to zwrócić uwagę. Nie każdemu może pasować taki materiał użyty do produkcji. Niektórzy narzekają, że dłoń przez taki materiał się ślizga na myszce, natomiast w tym przypadku, jak w wielu przypadkach Razera, gdy do budowy użyty jest błyszczący materiał, zostały zastosowane tutaj specjalne wypustki. Mamy tutaj takie dwa wgłębienia na palce. Po bokach również występują takie wybrzuszenia. To pozwala na komfortowe trzymanie myszy i jej używanie, nawet podczas najbardziej stresujących momentów w grze. Mysz ze względu na to, iż jest bezprzewodowa, pozbawiona jest wszelkich elementów świecących. Jedynym elementem świecącym jest dioda na środku myszy. Dioda jest niebieska i ona sygnalizuje nam to, czy mysz jest podłączona do komputera oraz to, w jakim stanie jest bateria urządzenia. Mysz mam dopiero od kilku dni, więc nie jestem w stanie sprawdzić tego, ile baterie wytrzymują. Od tych kilku dni cały czas jestem na jednych bateriach z zestawu i dioda na myszy nie zmieniła jeszcze swojego koloru na czerwony. Warto powiedzieć, że dioda sygnalizuje wyładowywanie się baterii poprzez zmienienie koloru. Jeśli bateria wyładowuje się, to wtedy dioda zmienia swój kolor niebieski na czerwony. Jeśli chodzi o budowę myszy, to jest ona w miarę klasyczna. Mamy dwa główne przyciski, które występują w każdej myszy oraz po dwa na każdym z boków. One oczywiście mogą być dowolnie programowane, możemy przypisać im dowolne makro, dowolną czynność. To wszystko dzięki normalnym sterownikom Razer Synapse, które możemy znaleźć w przypadku produktów Razera. To, że ta mysz jest podłączona przez Bluetooth i jest bezprzewodowa, niczego jej nie ujmuje. Możemy ją tak samo dobrze konfigurować jak przewodowych konkurentów. Rolka w tej myszce jest dobra. Myślę, że powinna spełnić oczekiwania większości użytkowników. Jednak mi przeszkadzał jej w miarę mały skok. Nie zawsze można wyczuć to, czy rolka dobrze złapała nasze zamierzenia. Skok jest w niektórych przypadkach nieco za mały. Jednak jest to mały mankament. Rolka ogólnie sprawuje się bardzo dobrze, nie zacina się. Naciśnięcie rolki również nie sprawia żadnego kłopotu. Pod spodem myszy znajdziemy oczywiście ślizgacze Ultra Slick, dzięki czemu praca myszy po powierzchni jest bezgłośna. Pod spodem znajdziemy również przycisk do włączania i wyłączania myszy, a oprócz tego sensor Razer Precision 3G osiągający 4000 dpi. Jednak trzeba zaznaczyć, że tylko w przypadku, gdy podłączamy mysz przewodowo. Różnice pomiędzy tymi dwoma trybami powiemy o nich za chwilę. Teraz zajrzyjmy jeszcze pod obudowę myszy, dlatego że w tym modelu obudowa jest ściągana.
Natomiast pod obudową znajdziemy miejsce na dwie baterie. I tutaj w tym wypadku pojawia się pewna wątpliwość, a mianowicie dotycząca wytrzymałości tego kawałka plastiku. No jest on naprawdę cienki. Te przednie fragmenty są bardzo cienkie i moim zdaniem łatwo byłoby je złamać. Natomiast po założeniu na mysz, moim zdaniem, gdyby doszło do upadku, to z myszy po prostu spadłaby ta wierzchnia pokrywa, ale raczej nic złego nie powinno się z nią stać. Mysz pracuje w dwóch trybach. Jest to tryb bezprzewodowy, kiedy mysz połączona jest z komputerem za pomocą technologii Bluetooth oraz gdy używamy połączenia przy pomocy kabla USB. W przypadku połączenia Bluetoothem sensor myszy osiąga rozdzielczość 2000 dpi. Jest to rozdzielczość dwukrotnie mniejsza niż w przypadku, gdy połączymy sobie mysz kabelkiem z komputerem. Wtedy sensor osiąga 4000 dpi, no to naprawdę jest już potężna dawka jak na taką małą mysz. Oprócz tego zmianie ulega też częstotliwość próbkowania. W przypadku połączenia kablem oczywiście jest to 1000 Hz oraz czas reakcji wynosi 1 milisekundę. Natomiast gdy podłączymy mysz Bluetoothem, wartość ta spada aż do 125 Hz. Natomiast na reakcję myszy musimy czekać 8 milisekund. Jeśli gramy sobie co jakiś czas, niekoniecznie w gry multi, to moim zdaniem tryb bezprzewodowy powinien w zupełności wystarczyć. Jesteśmy wtedy odciążeni od kabelka i to jest zaletą tego trybu. Natomiast jeśli mamy jakieś ważne spotkanie w lidze, bądź też chcemy grać tą myszą na jakimś turnieju LAN, warto wykorzystać wtedy tę możliwość podłączenia za pomocą kabla. Mysz uzyskuje wtedy takie parametry, jakie uzyskują najbardziej profesjonalne myszy przewodowe. No i nie musimy się już martwić o problemy z połączeniem, czy też o problemy z czasem reakcji myszy. To wszystko zostanie zniwelowane przez podłączenie kabelkiem i będzie grało się z pewnością komfortowo. Moim zdaniem jest to jedna z większych zalet Razer Orochi. To, że potrafi ona działać zarówno w połączeniu Bluetooth, jak i za pomocą kabelka, dlatego że przez to zupełnie nie ustępuje swoim konkurentom, a jedynie zyskuje na tym, że może również działać bezprzewodowo. To sprawia, że zadowolony będzie zarówno gracz casualowy, który nie zwróci uwagi na to, że parametry po podłączeniu kabelkiem się poprawią i będzie po prostu korzystał z myszy bezprzewodowo. Natomiast profesjonalny gracz, chcąc mieć taką mysz do laptopa, nie musi decydować się jeszcze na jakiś inny produkt, dlatego że grając poważniejszy mecz podłączy sobie mysz kabelkiem do komputera i to pozwoli mu na uzyskanie takich samych efektów, jakie uzyskałby w przypadku zwykłych myszy przewodowych. Ok, wiecie już, jaka jest specyfikacja tego urządzenia, poznaliście też jego budowę. Przyszła pora na to, żeby ocenić to, jak Razer Orochi daje sobie radę w praktyce. Jeśli chodzi o moje odczucia, to są one bardzo pozytywne.
Dlatego, że pomimo iż mysz łączy się z komputerem przy pomocy, można powiedzieć, awaryjnej technologii Bluetooth, to nie spotkałem się z żadnym zerwaniem połączenia, czy też żeby mysz przestała reagować w jakimś kluczowym momencie. Trzeba powiedzieć jednak o jednej ważnej rzeczy, jeśli chodzi o połączenie bezprzewodowe. Otóż technologia Bluetooth ma taką właściwość, że po pewnym czasie, gdy mysz nie jest ruszana, to potrzebuje więcej czasu, żeby zareagować. Niestety ten problem nie został wyeliminowany. Ciężko byłoby zmienić strukturę samego Bluetootha po to, żeby korzystać tylko z połączenia. Dlatego też ten problem w tej myszce występuje. No i takim zobrazowaniem tego problemu może być to, jak na przykład kampimy w jakiejś strzelance. Siedzimy z celownikiem w jednym miejscu gdzieś w kącie i nagle wyskakuje nam przeciwnik. Wtedy nie mamy pewności, czy mysz od razu zareaguje. Natomiast tutaj z pomocą, jeśli będziemy grać w strzelanki czy w inne tego typu wymagające tytuły, to z pomocą przychodzi od razu kabelek. Dzięki niemu taki problem na pewno nie wystąpi. No i tutaj tak naprawdę praktycznie problem znika. Z myszy korzystam przy graniu, przy obróbce. No i rzeczywiście pomimo tego, iż jest mała, to korzysta się z niej bardzo wygodnie. Sam jestem przyzwyczajony do większych myszy, jednak korzystanie z tej nie sprawiło mi większego dyskomfortu. No a to, że jest taka miniaturowa, jest tylko jej zaletą, no bo tak jak laptop może być dobrym urządzeniem przenośnym, wszędzie się zmieści i to jest zdecydowanie na jej plus. To by było na tyle, jeśli chodzi o wideo recenzję myszki Razer Orochi. Poleciłbym ją każdemu graczowi, który korzysta z laptopa, dlatego że wszędzie może ją zabrać, może ją podłączyć bez żadnego zajmowania miejsca USB do komputera. No a w razie konieczności zawsze może podłączyć kabelek i wtedy uzyskuje pełnoprawną, profesjonalną mysz dla prawdziwego gracza. Produkt ten oczywiście możecie zakupić w sklepie komputerowym procpu.pl, a ja Was zachęcam do odwiedzenia naszych fanpage'y facebook.com/hardware oraz facebook.com/procpu. Polajkowanie tych stron da Wam dostęp do wszystkich nowinek z naszej strony, z naszego kanału YouTube oraz do promocji ze sklepu ProCPU. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnej wideo recenzji.